Krystyna Sibińska i kolejny program z cyklu Gorzowski Bohater. Dzisiaj jest z nami sołtys wszystkich naszych lubuskich sołtysów, pan Edward Jednoszewski. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry państwu.
Od już kilkunastu lat pełni pan funkcję prezesa Lubuskiego Stowarzyszenia Sołtysów.
Tak.
To może zacznijmy od instytucji sołtysa, bo to jest chyba jedna z najstarszych takich instytucji w Polsce, która funkcjonuje przez lata, oczywiście trochę zawsze w innej formule, ale niezwykle ważna postać w każdej wsi, w każdej społeczności.
Pierwsze sołectwa powstały, oczywiście nazwy były, one się zmieniały 800 lat temu, czyli po pierwszym Senacie Królewskim, tuż zaraz po tym pierwszym. No, sołtys to przede wszystkim to najniższy szczebel samorządowca. Sołtys to lider wsi, gospodarz danego sołectwa.
Zawsze ma obok siebie, może nie zawsze, ale od jakiegoś czasu Radę Sołecką, czyli grupę osób, które wspierają go w tych jego działaniach. Jak mam okazję być na różnych wydarzeniach we wsiach w lubuskich, ale nie tylko, to jest zawsze możliwość też, może niejako oceny, gdzie jest dobry gospodarz, jak się prezentują dane sołectwa, wsie na dożynkach czy na innych takich wydarzeniach.
Powiem pani szczerze, że sołtys jest takim mediatorem pomiędzy samorządem gminnym a mieszkańcami swojej wsi. Inicjatorem rozwoju wsi, czy w ramach funduszu sołeckiego, czy funduszy unijnych, czy też gminnych. Jest też organizatorem życia kulturalno-społecznego. Czyli powiem tak, gdzieś jakaś lampa nie świeci, idą do sołtysa, sołtys melduje dalej.
Tak, tak, oczywiście.
Nie odebrali mi śmieci do sołtysa, dlaczego? Sołtys działa. Sołtys jest to taki dyżurny całodobowo na wsi. No i jest.
Nie ma biura, ma tylko szyld na swoim domu, prawda? Na swoim mieszkaniu, tak.
Tak, biuro to jest dom.
Jest sołtys, tak, ważna tabliczka.
Biuro to dom. I to w dalszym ciągu jest działalność społeczna, tak szczerze mówiąc, bo rozjazdów ma sołtys bardzo dużo. Sołtys są i sołtyski, i sołtysi.
I jest między nimi różnica na pewno, bo sołtys jest taki bardziej, no jak to mówią, męski w zachowaniu, w działaniu. Natomiast kobieta nie dość, że jest dobra w działaniu, to jeszcze ma to serce takie bardziej czułe. I to jest cały pozytyw.
Jest coraz więcej sołtysek, prawda?
No już
Nie macie tu z tym kłopotu jako panowie sołtysi?
nie, nie, nie. <laughs> Nie. Musimy współpracować, musimy się współorganizować razem, musimy dbać o siebie, walczyć o swoje. Nie tylko o swoje, ale dla mieszkańców swojej wsi. No taka nasza rola.
Sołtys to jest taka, no kiedyś to się, no teraz też oczywiście, bo sołtys to jest też pierwszy od roznoszenia podatków, prawda?
Tak.
<laughs> I w pewien sposób egzekwowania tego. Ale ja myślę, że też właśnie tak przede wszystkim to jest taki animator wszelkiego życia na wsi i to się bardzo zmieniła ta funkcja, prawda? Bo właśnie od operatywności też sołtysa dużo zależy od tego, ile ta wieś, może nie to, że dostanie, ale co się będzie też działo w tej wsi, prawda?
Co się będzie działo przede wszystkim, bo sołtysi, mamy przelicznik, ile tego funduszu sołeckiego jest. Tutaj jest uregulowane i im większa miejscowość, tym są większe fundusze. No, sołtys w ramach chociażby tej działalności kulturalno-społecznej, czyli sołtys organizuje dożynki wiejskie, Dzień Kobiet, Dzień Dziecka, święto jakieś ludowe, inne imprezy zabawowo-sportowe. Jeżeli sołtys jest operatywny, to naprawdę ma bardzo dużo do zrobienia na danej wsi.
Dzieje się.
W ramach rozwoju, czyli jako inicjator rozwoju wsi, no to tak jak już mówiłem prędzej, no, zależy też od pieniędzy. Jak im więcej pieniędzy ma sołtys, tym więcej na wsi może zrobić. Jeżeli, chociaż są, powiem pani szczerze, sołtysi z małych miejscowości, niewielki fundusz mają, ale szukają jeszcze wsparcia u sponsorów. Może już nie teraz, nie w tych czasach, bo są trudne czasy, gdzie ta inflacja pożera nam wszystko. To jest trudniej o pozyskanie tych środków, ale poprzednie lata to naprawdę niektórzy byli tak operatywni, że przy tej małej miejscowości potrafili zrobić dużo, dużo dobrego, dużo dobrego.
Że się działo. Panie Edwardzie, bo proszę powiedzieć, jaka jest ta nasza dzisiejsza lubuska wieś? Bo ona jest troszeczkę inna niż to było wcześniej, prawda? Są inni ludzie też, ale no dużo, że tak powiem, miastowych przeprowadziło się na wieś. To też trzeba inaczej budować te relacje, prawda?
Powiem pani szczerze, ja w 2008 roku czy 2007 byłem w Europarlamencie zaproszony jako gość i zobaczyłem te miejscowości już w tych landach zachodnich, Holandii, Belgii. No i później jak wróciłem na tę swoją wieś, <laughs> te wsie lubuskie jak obejrzałem, mówię, o rety, nie ma porównania.
Trochę mamy, ale chyba teraz już jest inaczej.
W plecy teraz już tak. I co było pierwszym takim moim podejściem jako wtedy jeszcze Nie, już prezes w 2010 roku złożyłem wniosek do marszałka województwa o taki konkurs Najpiękniejsza Wieś Lubuska.
Tak.
To jest mój wniosek, mój pomysł i działa do tej pory ten konkurs Najpiękniejsza Wieś Lubuska.
I działa cały czas.
Przyspieszyliśmy tym samym od razu zmiany. No nie ukrywam, że wsie, które zgłaszały się do tego konkursu, a tak miałem okazję zjechać prędzej, ale w dniu, kiedy już oni przystąpili do tej ostrej rywalizacji, czyli do tej pierwszej dziesiątki, gdzie wybieraliśmy tych najpiękniejszych, to już tą wieś nie mogłem poznać, nie? Tak ją upiększali, tak ją... Kiedyś, nie pamiętam jaka to była wieś, ale to była wieś w powiecie nowosolskim, gminie Nowa Sól. I oczywiście jesteśmy oprowadzani przez panią sołtys. Stanęliśmy tak przy pewnym zabudowaniu, oparłem się o płot, <laughs> a był świeżo pomalowany. Oj, no przepraszamy, przepraszamy, zaraz. Było wszystko, żeby temu to zmazać tą farbę. Czyli to była taka praca na bieżąco, przygotowująca, mobilizująca całe społeczeństwo wiejskie, wie pani.
Tak, tak, absolutnie.
To było coś fantastycznego. Tak do tej pory jest. To nas cieszy, bo przez to też między innymi wieś się zmienia.
Jesteście jako Lubuskie Stowarzyszenie Sołtysów. Jak to wygląda? Czy to wszyscy sołtysi są członkami tego stowarzyszenia? Z czym się wiąże obecność w stowarzyszeniu? Czy pomaga, czy przeszkadza? Czy warto być w takim stowarzyszeniu?
Warto być, ponieważ sołtysi mają kłopoty w swoich gminach, w swoich miejscowościach, gdzie nieraz jedziemy negocjować. Zresztą powołaliśmy też przy zarządzie wojewódzkim Lubuskiego Stowarzyszenia Sołtysów komisję problemową. Ja oczywiście tam stworzyłem ten regulamin pracy tej komisji. No teraz ta komisja już jeździ, chociaż ja nie ukrywam, że też z tą komisją jadę. No, nie wszystkie wsie jeszcze mają, we wszystkich gminach jeszcze nie jest uruchomiony ten fundusz sołecki.
Fundusz Sołecki, tak.
No i no szkoda, że go nie ma, bo nie wiem jak dotrzeć.
To jest dobre narzędzie, prawda?
Nie wiem jak dotrzeć do niektórych wójtów, burmistrzów, aby uruchomiły ten fundusz sołecki. To jest dobra rzecz. Nikomu, no może chciałby burmistrz albo wójt mieć większą władzę nad sołtysami, chyba dlatego to robi. Bo przecież ta wieś naprawdę się rozwija dużo, dużo lepiej, dużo prędzej. Warto ten fundusz we wszystkich gminach.
To jest taki swoisty budżet obywatelski, prawda, na wsiach, bo mieszkańcy wiedzą, że to oni mogą zadecydować na to, te pieniądze z Funduszu Sołeckiego będą wydane.
Tak, tak, tak. Powiem pani szczerze, nikt nie wie lepiej, na co trzeba, w co w tej wsi trzeba Jakie pieniądze w tej wsi i na co należy zainwestować?
No oczywiście.
Jak mieszkańcy wsi, Rada Sołecka i sołtys. No taka prawda.
No to najbliżej.
Bo ludzie znają swoje potrzeby.
Sołtys, rada, oczywiście, że tak. I to jest bardzo fajne, bo ja myślę, że wtedy też następuje taka pewna integracja środowiska.
Tak. Mhm.
Jeśli chcą nad czymś pracować i oni wiedzą, że mogą zadecydować o tym, na co przeznaczą ten fundusz sołecki, to wtedy też no, wyzwala się taka energia i taka właśnie siła współpracy.
Tak, tak. Mhm. Tak. Dosłownie. Dosłownie tak. To prawda. Dobrze by było, żebyśmy mieli we wszystkich gminach ten fundusz sołecki. Nie ukrywam.
To tak, to tutaj rzeczywiście apeluję do wszystkich włodarzy w gminach, żeby docenili ten fundusz i żeby dali tę odrobinę władzy dla sołtysów.
Oby tak było.
Natomiast ja bym chciała też porozmawiać, bo jako Lubuskie Stowarzyszenie Sołtysów jesteście też członkami w Ogólnopolskim Stowarzyszeniu i pracujecie razem.
Tak, jesteśmy w Radzie Krajowej. Ja też jestem w Komisji Rewizyjnej, sekretarzem w tym przy Radzie Krajowej Stowarzyszenia Sołtysów.
No i po co wy się zrzeszacie jako sołtysi?
O, jest po co, chociażby no, ustawa o Funduszu Sołeckim, żeśmy nad nią pracowali ładnych parę lat.
No właśnie, to
Uruchomiony ten Fundusz Sołecki został w 2010 roku. Także no, nie ukrywam, że chyba przez dobre 5 lat żeśmy pracowali nad tą ustawą. Teraz wypracowaliśmy projekt ustawy o dodatku do rent i emerytur.
dla sołtysów.
Dla sołtysów oczywiście, tak.
Tak.
I to jest no, ciekawa propozycja, bo za pierwszą kadencję jest 2,5 roku, za każdą kadencję 2,5%, ale natomiast nie więcej niż 10%. Jest to jakiś dodatek, skromny dodatek, przepraszam. Nie? I
Może nie tyle dodatek, ile właśnie też pewna swego rodzaju rekompensata za czas, który poświęcacie, bo tak naprawdę jest to społeczna praca.
dosłownie, bo nie ukrywam, że radny przyjeżdża tylko na komisję i na posiedzenie rady. Niech pani sobie wyobrazi, że radny nawet nieraz nie jest na zebraniu wiejskim, gdzie się podejmuje ważne decyzje, gdzie by mógł doradzić albo wesprzeć tą inicjatywę wiejską. Nie zawsze jest. A sołtys jest i na posiedzeniu Rady Gminy, organizuje te spotkania wiejskie łącznie z tymi imprezami. Nawet są takie przypadki, że przyjeżdżają do sołtysa banki, żeby zorganizował spotkanie z mieszkańcami, czy tam ubezpieczanie różnego rodzaju, firmy ubezpieczeniowe, przepraszam.
No to jesteście taką władzą pierwszego kontaktu.
Dosłownie tak, <laughs> dosłownie tak.
Wszystko co się dzieje, to pierwsza interwencja u sołtysa.
Mm.
No a wy musicie, tak jak pan powiedział, być 24 godziny praktycznie na dyżurze.
Tak jest, tak.
Nie macie godzin pracy od 7 do 15, wręcz odwrotnie. Jak wszyscy zjeżdżają do domu po pracy, zaczynają się rozglądać po tej wsi, no to wtedy są interwencje u sołtysów.
To prawda, nie zaprzeczam. <laughs>
<laughs> No to tak się dzieje. My Mamy, tak trochę próbowaliśmy doliczyć nasze wsie lubuskie. Jest ich bez wątpienia ponad 1000, około 1012 wsi.
Tak, zdecydowanie.
To jest duża społeczność, to jest duża społeczność
Duża społeczność. My w stowarzyszeniu mamy 927 sołtysów. Teraz po tym spotkaniu w Witnicy z sołtysami już mam 4 deklaracje, które musiałem wysłać, będą złożone, już wiem.
do stowarzyszenia. Mhm.
Zobaczymy, co będzie na zjeździe, ile dołączy. Zawsze po każdym zjeździe dołączają się sołtysi, nie? No chcemy, powiem pani szczerze, no chciałbym też mieć w swoim zarządzie takich ludzi operatywnych. Jest zarząd, który działa dobrze, nie ukrywam. Szykują się zmiany, bo już jedna osoba zapowiedziała, że już nie będzie, bo ma swoje obowiązki domowe, rodzinne. Zobaczymy, teraz będziemy mieli posiedzenie zarządu.
Trwają w wielu gminach wybory w sołtysów, prawda? Bo kadencje się kończą, więc może właśnie wśród tych no, albo staro, nowo wybranych, albo zupełnie nowych sołtysów pojawi się właśnie ktoś, kto będzie też miał nowe pomysły.
Tak, tak. Mhm. No, będziemy mieli, powiem pani szczerze, w kwietniu szykujemy zjazd sprawozdawczy-wyborczy Lubuskiego Stowarzyszenia Sołtysów. Także to będzie jeszcze przed tymi nowymi wyborami. No tak kalendarz nam mówi, to i tak jesteśmy w plecy z wyborami przez tą pandemię.
Tak, tak, bo jest zmiana przesunięcia.
No nie chcieliśmy ryzykować, bo nie chcieliśmy mieć też jako zarząd kłopotów, bo wie pani, jak to bywa w tej pandemii.
Bo właśnie, wiadomo, tak, wiadomo jak to było.
Jeszcze, nie daj Boże, jakby doszło do jakichś zakażeń, to ojej, ojej.
Jesteśmy w przededniu święta sołtysów, więc może na koniec złóżmy życzenia naszym lubuskim sołtysom, bo trzeba na pewno życzyć im dużo zdrowia, dużo wytrwałości, dużo takiego też wyrozumiałości, bo tak jak powiedzieliśmy, są to osoby takiego pierwszego kontaktu, jakiekolwiek problemy dzieją się na wsi, to sołtys musi wiedzieć o nich, musi reagować.
Tak, to prawda.
Więc to życzymy też takiej otwartości na potrzeby mieszkańców wsi, ale ja myślę, że tak jak rozmawialiśmy tutaj, to życzmy naszym sołtysom też dużo pomysłów, dużo energii i dużo takich dobrych ludzi, z którymi będą mogli współpracować i na rzecz swoich wsi, tych najmniejszych ojczyzn pracować.
No praktycznie pani powiedziała wszystko, co mogłem ja powiedzieć. <laughs> Mogę się tylko dołączyć. No to zdrowie rzeczywiście jest nam potrzebne wszystkim. Życzę też tak w tym działaniu sołtysa dużo pomysłów nowych. No, chciałbym, żeby ta polska wieś, lubuska zwłaszcza wieś, coraz była piękniejsza. Chciałbym życzyć Sołtysom, może tak teraz jest taka moda, wie pani, żeby nie było ani gorszego, ani lepszego sortu, żeby było w naszym województwie i w kraju normalnie. Żebyśmy mogli godnie pracować tu na dole, na tym szczeblu podstawowym. Jednym słowem, wszystkiego dobrego, panie i panowie sołtysi.
<laughs> Drodzy sołtysi, wszystkiego najlepszego dla was. Bardzo was serdecznie pozdrawiamy. A ja dziękuję za nasze spotkanie.
Dziękuję pani pięknie. Dziękuję państwu.